W Tarnobrzeskim Parku Przemysłowo-Technologicznym przedstawiciele dwudziestu jeden samorządów podpisali porozumienie dotyczące rozwoju mobilności w regionie. Pozwoli to na opracowanie niezbędnego dokumentu oraz wprowadzenie w życie konkretnych rozwiązań w zakresie transportu. Samorządowcy mają już swoje propozycje i pomysły, które mogą poprawić mobilność na terenie Tarnobrzega, Stalowej Woli, Sandomierza, Niska oraz sąsiadujących z tymi miastami ośrodków. Porozumienie podpisali prezydenci Tarnobrzega i Stalowej Woli, burmistrzowie Niska i Sandomierza oraz włodarze gmin obszaru funkcjonalnego inicjatywy Czwórmiasta. Umowa ta dotyczy opracowania i wdrożenia planu zrównoważonej mobilności miejskiej dla Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Czwórmiasta dwa tysiące trzydzieści cztery plus.
Jest to taki dokument strategiczny, który określa kierunki rozwoju systemów transportowych w obszarach funkcjonalnych, chociażby takim jak jest Czwórmiasto, czyli pokazuje pewną mapę drogową do tego, jak można poprawić podróżowanie mieszkańców po miastach, po regionie w taki sposób, żeby ono było z korzyścią dla jakości życia mieszkańców i również z korzyścią dla środowiska naturalnego. To dzisiejsze spotkanie to jest tak naprawdę pierwszy krok, kamień milowy w opracowaniu tego dokumentu. Od tego momentu tak naprawdę można powiedzieć, że oficjalnie rozpoczną się pewne działania związane z tym, żeby taki dokument zrealizować w przeciągu najbliższych miesięcy.
W sumie to porozumienie podpisało aż dwadzieścia jeden gmin ze Świętokrzyskiego i Podkarpackiego. W listopadzie ubiegłego roku odbyło się już seminarium dla samorządowców, które było formą konsultacji i przygotowania do zawarcia porozumienia. Wcześniej Czwórmiasto otrzymało w tym zakresie pomoc od Ministerstwa Infrastruktury.
To jest inicjatywa, którą zaczęło Czwórmiasto i w związku z tym otrzymaliśmy grant z Ministerstwa Infrastruktury, taki, który zwykle kosztuje w granicach dwóch milionów złotych. My to mamy za darmo. Dzięki temu będziemy mogli opracować program komunikacyjny, ale pod kątem mieszkańców, pod kątem ich potrzeb. Chodzi o to, żeby faktycznie skoordynować nasze działania, przygotować taki projekt, który zabezpieczy potrzeby ludzi, potrzeby komunikacyjne różnego rodzaju transportu, bo to jest i komunikacja miejska, autobusowa, ale to są także mikromobilności, to są i ścieżki rowerowe, to są hulajnogi elektryczne, to są wszystkie możliwe środki transportu po to, żeby umożliwić mieszkańcom lepsze przemieszczanie się.
To jest świetne osiągnięcie nas wszystkich. To jest efekt właśnie tej pracy, tych spotkań, tych rozmów na różnych szczeblach, również w ministerstwach, żeby pokazać, jak istotnym organizmem jesteśmy jako Czwórmiasto.
I, i to jest właśnie ten efekt, to dzisiejsze porozumienie. Co powiem więcej, nie tylko samo Czwórmiasto, nie tylko Sandomierz, Tarnobrzeg, Stalowa Wola czy Nisko, ale również inne miasta i gminy skupione w miejskich obszarach funkcjonalnych tych właśnie głównych miast Czwórmiasta dzisiaj zyskają. Ten dokument, który nazywa się tak roboczo SUMP-em, a chodzi o zrównoważoną mobilność, o transport, o skomunikowanie lepsze naszej aglomeracji, bo tą aglomerację niewątpliwie tworzymy, pozwoli na rozwój naszego regionu.
Cały obszar, który obejmuje podpisane porozumienie, zamieszkuje w sumie około trzystu osiemdziesięciu tysięcy ludzi. Opracowany dokument w założeniu ma pozwolić lepiej planować transport, koordynować inwestycje z nim związane oraz lepiej wykorzystać istniejącą infrastrukturę w miastach, gminach i powiatach.
Będziemy konsultować zarówno na etapie diagnozy tutaj obecnej sytuacji z samorządami, również z mieszkańcami ten dokument, jak również później będziemy wspólnie z nimi ustalać wizję rozwoju systemu transportowego, będziemy określać cele i przede wszystkim to, co najważniejsze, na co wszyscy będą czekać, to pewne działania, które później w przyszłości będą wdrażane tutaj w ramach no, rozwoju całego regionu, dotyczących, te działania będą dotyczyły w szczególności właśnie czy to transportu zbiorowego, ruchu rowerowego, ruchu pieszego, ale również motoryzacji indywidualnej. A to jest strategia, która będzie powstawała przez kilka miesięcy, ale co jest istotne, ona będzie powstawała przy ścisłej współpracy z mieszkańcami, przy partycypacji społecznej. To nie jest tylko tak, że to eksperci coś opracują i przy-, przywiozą gotowy dokument, tylko będziemy tutaj starali się cały czas angażować mieszkańców, angażować przedstawicieli różnych instytucji do tego, żeby też wnosili swój wkład do tego dokumentu.
Wedle harmonogramu pracy końcowa wersja dokumentu ma zostać sporządzona do końca kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Każda gmina zaproponuje swoje rozwiązania i przeprowadzi wśród mieszkańców badania dotyczące mobilności. Powstaną także zespoły, które te prace będą koordynować. Są już konkretne pomysły i rozwiązania, ale by weszły w życie, trzeba spełnić określone wymogi.
Pomysłów jest, jest wiele. Nam zależy na, na czym? Na między innymi komunikacji miejskiej, na nowoczesnej komunikacji. Autobusy, dzisiaj mówimy o bardziej wodorowych i gazowych niż elektrykach. Mamy projekt tego naszego centrum w okolicach ulicy Kopernika, gdzie chcielibyśmy taką bazę zorganizować z całą infrastrukturą. Wiadomo, trzeba opracować chociażby kwestię przystanków, ale także skoordynowania tych komunikacji naszej miejskiej z komunikacją między miastami.
Marzymy o linii autobusowej, która połączy Sandomierz z Jeziorem Tarnobrzeskim, które jest wyjątkową atrakcją również dla mieszkańców Sandomierza. Marzymy o połączeniach z Gorzycami, ze Stalową Wolą.
Przenikamy się, mieszkamy, sąsiadujemy, pracujemy w, na terenie naszej aglomeracji, a mieszkamy kilka, kilkanaście kilometrów dalej, więc skomunikowanie tego terenu, tej naszej aglomeracji, tej naszej małej wspólnej ojczyzny jest bardzo istotne i to jest naprawdę świetny dzień dzisiaj dla, na przyszłość Czwórmiasta, na przyszłość naszego regionu.